Cześć, z tej strony Croofix i dzisiaj mój kolega ma cheaty, a ja będę próbował go zlikwidować. Jednak
Zlikwidować albo przejść Minecrafta, ale prędzej tego.
prędzej zlikwidować, bo wątpię, aby udało mi się przejść Minecrafta, kiedy ma cheaty. Yy, no właśnie, on ma cheaty, ja będę próbował go zabić. Jeżeli mi się to uda, no to naprawdę jestem niesamowity. <laughs> On ma, on może tylko korzystać z miecza, drewnianego miecza.
Tak.
Aby nie było, że no weźmie sobie diamentowy mieczyk, diamentową zbroję i nie będę miał z nim żadnych szans już. No to panie Grenie, chyba czas już zacząć, co nie?
Możemy zaczynać.
Dobra, to ty tam siedź i nie patrz gdzie idę, a ja lecę. Polecę sobie, pozbieram na razie drewno, jak zawsze.
Ja też sobie drewno pozbieram, żeby zrobić sobie piecyk, bo muszę jedzonko przypalić. Też mi się jedzonko przyda. Nawet cheater potrzebuje jedzenia.
Oj, tak.
Oczywiście nie patrzcie, że mam zenchantowany ten miecz, dlatego że dałem sobie tylko na nim unbreaking, żeby go co chwilę nie robić od nowa.
O tak właśnie. Zbieram sobie węgiel, bo czemu nie?
I mogę mieć tarczę?
Yy, no bez przesady. Gościu, to wtedy nigdy nie będę mógł cię zabić.
Jakby nie patrzeć tak.
Ale duża ruda żelaza.
Ja już mogę do ciebie lecieć, mam tyle tych... Mam tyle budulca, że mogę do ciebie lecieć.
A jeszcze może nie. Jeszcze może chwilę poczekasz.
A może, a mo-, a może już tak.
Nie no, no bez przesady, ja dopiero co tutaj zaczynam gierkę. Ja tutaj jeszcze wrócę w to miejsce. Na razie muszę poszukać pewnej rzeczy. O, właśnie takiej rzeczy chciałem szukać. O, co jest? O!
Czyżby wioska?
Nie.
Hmm.
Jo. Elo. Chociaż po... A jedno sobie wezmę.
Gościu, weź mnie nie zabijaj, please.
Kto cię zabije?
Go-, g-, golem. Frajer.
Skąd ty masz golema?
No w wiosce jestem.
W jakiej wiosce?
Ty ziomek, ale ty możesz mnie nie zabijać? What the fuck, ten golem...
W jakiej wiosce jesteś?
W wiosce.
A gdzie jest wioska? Bo ja nie, nie widzę wioski za bardzo.
No w tym, na, na, na pola, polana ciemny las.
Okej, to sobie potem tam pójdę.
Ej, ej, ej. O, dużo zombiaczków.
Ja sobie pokopię żelaza.
Co wyrzucić?
Zabiorę ci też balę, żeby, żebyś nie zdobywał więcej jedzenia, żeby łatwiej było mi cię zabić.
Okej.
A pokradnę też im tego, nasionka. Bo, bo, bo przecież ci niepotrzebne będą.
Dobra, to ja sobie na pustynię pójdę teraz.
Dobra, wiem co teraz robię. <laughs> Ale to śmiesznie wygląda. O kurde, creeper mnie goni. Lecę sobie. Ale to fajne jest, taka fa- fajne uczucie, jak tak latasz sobie.
Ja stąd spadam. GreN.
Co?
Ogólnie taka sprawa ciekawa była.
Jaka?
<laughs> Ty mnie uderzyłeś w tej wiosce. <laughs>
Znaczy co?
Ty mnie uderzyłeś, gościu.
Kurde, ty player bez player S P się ciężko gra. Pewnie cię dziesięć razy uderzyłem i nie wiedziałem, co się dzieje.
Gościu, ty mnie uderzyłeś tam. W tej wiosce.
Przeszukam wszystkie domki. O kurde, kilaury nie miałem włączonej, dobra, teraz. Zabijam wszystkie te mobki. Mogę multi-aura sobie włączę, już wyrąbane, nie chce mi się.
Okej. Gościu, ty mnie uderzyłeś w tej wiosce, ja tam w domku się ukryłem.
Ja sobie szukam domków. Ty nadal chyba siedzisz w domku, czy nie?
Znaczy, teraz w innym.
<laughs>
Ale wątpię, abyś mnie znalazł.
Mhm, w domku. Fajnie, ja na kilaurze wszystkie, ja też wszędzie na kilaurze sobie szukam.
To ja w tym czasie się ulotnię z tamtego miejsca.
Ej, ej, Enderman! Ty mnie robisz.
Haha, endermany cię pozabijałem, gościu. Szczerze mówiąc, muszę się lepiej uzbroić, jak będziemy się bić. Ogólnie to już dawno jestem poza wioską i teraz diaksy lecę kopać.
Spoko. Czy ty jesteś na polanie?
Nie.
W ciemnym lesie.
Jestem w dziurze takiej wielkiej. Można to nazwać
Wielkim dziurze.
w kopalni takiej.
Czyli w cave'ie.
W kopalni bardziej.
Opuszczona kopalnia? You mean?
To znaczy na razie jest w budowie ta kopalnia.
Co? Hmm, poszukać cię. Ale jesteś w jakim, na, jaki, na, jakiej, na jakim terenie jesteś?
W kamiennym terenie.
Chodzi mi, że gdzie była ta kopalnia na, na polanie, czy gdzie?
Powiem ci zaraz. Tylko muszę coś zrobić.
Bo brakuje mi pewnych przedmiotów. Na zdrowie, na zdrowie.
Hmm. Dzięki. He, właśnie jestem w jakimś cave'ie.
Jakim?
Dużym.
Okej, bo ja wracam do swojego cave'a. Ten mój cave był na polanie. Ale...
A wiesz, wiesz co, właśnie też jestem na jakimś cave'ie na polanie.
Y Mogę ci dać podpowiedź. Ten mój cave jest, no jakby to powiedzieć, no widać w nim znaki, że byłem w nim.
Hmm. Dobra, widzę pochodnie właśnie.
Nie.
Tak, widzę właśnie pochodnie dwie.
Nie widzisz.
Widzę.
Gdzie widzisz te pochodnie?
Właśnie idę po pochodniach, idealnie po pochodniach, idę za pochodniami. Ale tu już nie ma pochodni, czyli możesz tu nie być.
To ja spadam z tego cave'a, tak mi się wydaje.
Pająk, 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 pająk. Może włączę sobie X-raya.
Nie! Po co?
A może też wyłączę dla beki. Nukera sobie też wyłączę.
No po co, po co ci nuker?
Yy, gdzie mam taką rzecz jak ym, Zooma, co nie?
No.
Freecama sobie włączę, okej. Okay. Właśnie cię widzę i widzę, właściwie widzę twoje piecyki.
Jakie piecyki?
Na freecamie cię teraz widzę, widzę piecyki właśnie, jestem tak dal... Czekaj, gdzie ja w ogóle jestem bez freecama? W, gdzieś, którym włączało się freecama? U. Przy okazji też trochę player S P mi pomógł, którego już wyłączył.
No nie!
Hehehe. <laughs> Cheaterzy nigdy nie trzymają się zasad. Więc uważaj na tego creepera i się do ciebie właśnie kopię.
<laughs> Nie, nie!
Ja właśnie przechodzisz koło diamentów, tak by the way.
Idź ode mnie!
No nie, spokojnie.
Wiesz, że nie, nie masz ze mną szans na te...
O. Słyszysz to?
Ta.
A ja wiesz, że mogę cię przez ścianę bić.
Wiesz, że nie masz szans ze mną ten. O nie! Nic nie widzę! Nie!
Widzisz? Widzisz?
Family friendly.
Wiesz, że stamtąd się już nie wydostaniesz tak łatwo. Bo...
Nie! Co jest?
Uciekaj ode mnie! Won ode mnie! Halo! Won, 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 won ode mnie! A ja cię będę bił!
No gościu!
Won! Won od mojego terenu! Won od mojego terenu!
To jest mój teren!
Odejdź.
To jest mój teren i mi go nie... No co ty robisz?
Biję cię, bo nawet, nawet na ciebie nie patrząc, więc won ode mnie.
Ty coś knujesz jak nic.
A mi się sneak chyba włączył.
Podejdź tu tylko, to jest mój teren. Precz.
No to, to go, gościu, to jest mój teren.
Nie, to jest mój teren.
Ja jestem cheaterem, to jest mój.
Precz mi stąd.
Won! Won, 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 won!
Ja ci mogę bić przez ścianę, pamiętaj o tym.
Odejdź stąd. Odejdź stąd.
Opie! Weź wypierdzielaj, weź wypierdzielaj. Ja cię biję przez ścianę.
To jest mój teren.
Idź! To, to przestań mnie bić, przestań mnie bić. Ja to też, ja to te, ja mam też prawo do życia, halo.
Nie masz. Precz mi stąd.
No to, to ty, da, daj mi odejść, daj mi odejść, a nie będziesz mnie bił. O, odejdź, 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 bo cię zabiję. Odejdź.
To ja cię zabiję.
Odejdź stąd.
No gościu, wracaj mi tu.
Nie! Idź stąd. Idź, idź, idź! Laura, idź, idź stąd, idź stąd.
Nie!
Idź, ja mam loa.
Zaraz się tam gościu do ciebie wkopię i zaraz zginiesz.
Ty zginiesz chyba.
Ja nie zginę, ja tutaj będę żył.
Dobra, patrz. Ja tutaj zabuduję całą drogę, dziękuję.
Ty się prosisz o to, abym ci rozwalił.
Spoko.
Ty się o to prosisz.
No.
Słyszę.
Ej, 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 ej! Chodźcie, idźcie ode mnie. Won, won, won.
<laughs> Jak na razie widzę, to ja jestem dla ciebie postrachem.
No bo goście, ja, ja nie mam zbrojki totalnie, nie mam nawet jedzenia. Hej, serio, ja nie mam jedzenia, fuck.
Uuu.
W sumie to właśnie byłem koło ciebie i prawie zginęłem.
No co, no co się kryjesz?
No, no chodź, no chodź.
Noż kurde! Ej. O nie. Ja może się wycofam. Ogólnie to, panie Grenie, ja mam fajny sposób na zabicie cię. Właśnie teraz fajny, fajną pułapkę wymyśliłem i właśnie przyda mi się do tego Enderman.
Ej, bo... Boję się tej pułapki.
No wiem. O! Właśnie tego oczekiwałem, aby, żeby mi to wypadło. O, i to też mi się przyda. No i pięknie. Czekaj, wyłączę to, bo pada deszcz. A deszcz to jest niższy tylko jakość odcinka.
Ty, ja ci pokazał, co tam się dzieje na górze.
Gdzie na górze?
Ja tam na X-rayu, co się dzieje tam. Tam jest chyba z tysiąc mobów, wiedźma, ja pierdzielę. Chyba z dziesięć tysięcy zombiaków w jednym miejscu.
To chyba fajnie, co nie?
No dla mnie tak, będę miał jedzenie z nich. Dobra, ja zobaczę. Gdzie, ciekawe, gdzie ty jesteś.
Ja gdzie jestem? Jestem... Jestem nigdzie. To ja stąd spadam z tego miejsca.
Jezu, ile to jest mobów.
Jakich mobów?
Tyle tu wszystkiego, zombiaków i innych frajerków. Jedzenie mi zniknęło, halo.
Bo jestem tam ogólnie w drugiej kopalni, tam obok ciebie chyba.
Oni się tak stakowali, nie wiem na kogo, pewnie na mnie.
To zrobię, muszę być bardzo szybki.
Dobra.
Hmm, bo mam bardzo ciekawe cheaty, zwane Locate Player. Hmm.
E, nie, tego nie, tego lepiej nie wykorzystuj, dobra? Bo to już takie cheaty, no. No już takie cheaty, no bez przesady. O, właśnie tego potrzebowałem. I tutaj ciekawego nie ma. Co jest? Okej. <laughs> Załóżmy, że tak może być.
Właśnie, yy, powiem ci tyle. Zobaczyłem tą twoją... Właśnie zobaczyłem Nether.
Jaki?
I tą właśnie twoją... E, twój portal.
Yy, dobra, tutaj mamy fortecę, to ja spadam.
Flajcik szybciutki.
Wiesz co ci powiem?
Znalazłem jakieś itemy.
Abyś miał troszeczkę łatwiej. Nie ma mnie w Netherze.
Wiem, że jesteś, powiedziałeś, że idziesz do fortecy.
Nie ma mnie. Powiem ci prawdę, nie ma mnie.
Widzę drugi portal. Hmm.
Tamten portal to jest zbagowany, jakiś pojawił się dziwnie. Nie wiem nawet po co.
Od, wiesz co? Spróbuję go odpalić.
Nie ma nawet sensu, bo to jest zbagowany po prostu jakiś. Więc to ty, to ja ci naprawdę mówię, mnie nie ma już w Netherze, abyś miał troszeczkę naprawdę łatwiej.
Przed chwilą byłeś w Netherze. Musisz tam być.
Nie. O. Co jest?
Czemu, to czemu cię właśnie widzę w Netherze?
Gdzie?
No widzę cię.
Jak mnie widzisz?
Dobra, że to był taki prank, żeby, żeby cię nabrać czy na serio.
Dobra, to już naprawdę... Ty... Co jest? Tutaj może znajdę ten... <gasps> S, S. Wygraliśmy to. Znaczy ja to wygrałem. Ech. Powiem naprawdę. Masz łóżko? Pozbędziemy się nocy. Masz łóżko?
Nie, ale się zrobił dzień automatycznie.
Tak? Co jest?
No.
Jak?
Nie wiem.
Okej, to, to powyrzucam niepotrzebne rzeczy. A, właśnie. Z tego muszę zrobić potrzebną rzecz. Dobra, git. Słyszę tutaj tego haska, dobra. Dobra, i tu jest to, czego szukałem na samym początku. To też mi się przyda. Dobra, S. A ty tam, panie Grenie, gdzie jesteś?
Szukam cię właśnie.
Mogę ci powiedzieć, czy jesteś blisko mnie, czy nie. Jak podasz kordy.
Dobra, jestem w wiosce.
Jakiej?
Y, sto na minus trzysta pięćdziesiąt.
Okej, to jesteś daleko na razie. To mi się właśnie...
Czy ty szłaś... Czy, czy ty gdzieś poszłeś na teren?
Yy, nie.
No i scaffold mi nie działa tak jak powinien, brak momentu. Czy ty gdzieś zrobiłeś sobie drugi portal w netherze?
Wydaje mi się, że mogę jeszcze więcej diaksów pokopać.
Szukanie ciebie to jakaś katorga.
No. Dobra, ja sobie tutaj pokopię diaksy. Jakby co, jestem na pustyni, gdybyś chciał wiedzieć.
Pustyni.
Dobra.
Właśnie jestem na jakiejś pustyni.
Na jakiejś pustyni jesteś?
A możesz mi powiedzieć, czy, czy twoje kordy są plusowe, czy minusowe?
Moje kordy?
No.
Moje kordy są... Takie, jakby to powiedzieć, no, różne.
Mi się zdaje, że jesteś na tej samej pustyni co ja, tylko że w innym miejscu.
Ta?
Możliwe, a nie, czekaj. Nie wiem, kurde. Ja będę krążył po tej pustyni pół godziny. W ogóle w tej wiosce, wiesz co jest? Enderman, coś dla ciebie. Bardzo ci potrzebne są, z tego co wiem.
No, trochę są mi potrzebne. Hot stuff, okej.
Aha.
Czekaj, panie Grenie, tu jest jeszcze trochę za słabo. O, dobra, git.
A to chyba... To serio z cheatów wychodzi, czy ja mam zepsutą myszkę, halo?
Nie wiem, szczerze mówiąc.
Bardzo.
Panie Grenie, to ty tam się baw na razie. Ja też się jak na razie co bawię.
Ja jeszcze piękny napis zrobię z piasku.
Jak, jaki napis z piasku robisz?
Piękny napis. Pokażesz, to możesz pokazać potem na odcinku. Jak się zabije, to zobaczysz go.
Okej. Ale zaraz tego, aby nie schrzanić. Dobra, jest.
To może
Ty przebiegły...
Powiem ci tyle.
Ty jesteś ślepy.
Bo biegałem na F pięć i kopałem piasek, może dlatego.
<laughs> X D. Ty to jednak jesteś kozakiem, naprawdę.
Ja, ale coś do ciebie. Bo, bo chyba wiem mniej więcej, gdzie to było. Bo, to, bo coś widziałem. Siema!
Co się ma? Nie!
Siema!
Nie! Zostaw mnie!
D!
Idź ode mnie!
Siema!
Nie! Nie!
Elo.
Fuck!
S! S! Udało się!
Prawda?
Udało się!
O, kur... czekaj. Co ty odwaliłeś, że ty się tam stopałeś?
S!
Co ty... Co ty odwaliłeś? Cześć, Stefan do ciebie.
Easy! Gościu, ja nie wierzyłem, że to się uda. No to wydaje mi się, że to koniec tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie. <laughs> No i widzimy się w następnym filmie.
Aura, czekaj, gdzie jesteś, gdzie jesteś, proszę.
Tutaj. Elo!
Elo, lara.
Elo!
Pari, pa, pa, bidi, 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 bidi.
Set myself free, oh. Set myself free, oh. Set myself free, oh. Set myself free. Set myself.